Hej, siemano, z tej strony Grafiki Magda i witam was w pierwszym odcinku na tym kanale. Jak widać było, był u mnie na kanale jeden filmik, którego nie powinno być. I bardzo was za to przepraszam, <clears throat> ponieważ wysłałam filmik, który no po prostu mi nie wyszedł. No i widać, że nagrywam kolejny odcinek, ale pamiętajcie, zostawiajcie łapę w górę, subika jak możecie, chyba że nie jesteście zalogowani, i witam was w gierce, która, na, w której wspinamy się na górę. Tak, na Mount Everest. Tak to można powiedzieć. Wspinamy się jak najwyżej. Jak widać, już jestem na obozie drugim. Nie nagrałam obozu, jak przechodziłam obóz pierwszy, ponieważ nawet nie wiedziałam, że miałam już prze-, że przeszłam obóz pierwszy do obozu drugiego, ale chociażby nagrywam obóz drugi. Może na-, nagram jeszcze obóz trzeci, jak przechodzę, i to jeszcze w tym odcineczku. Mm, w tej gierce chodzi o to, że musisz przejść jak najdalej, aż do samolotu. Jak widać, jestem zdolna, ponieważ już to trochę razy przechodziłam. No, tak jak widać, i wiem, o co w tej grze chodzi. Mogę wam teraz wytłumaczyć. Po pierwsze, musimy sobie wziąć rozbłysk, czyli flarę i energiczny baton. Musimy mieć butelkę napełnioną wodą do stu procent. Mapę to tam te trzy rzeczy, radio, wodę i mapę. Będziemy mieli od razu na początku, ale flarę i jedzonko trzeba wziąć. Jak słyszycie jakieś dźwięki, to mój brat, który też nagrywa. Mm, tutaj, po tej stronie, y, mamy taki kask, taką twarzyczkę z kaskiem. To jak w to klikniemy, to możemy sobie ustawić, jaki chcemy mieć kask. Na przykład z maską, z okularami, ze światełkiem i z jakimiś rozbłyskami. Tutaj mamy okulary burzowe, ja tego nie mam, bo to jest dlatego. Albo w ogóle nie mieć kasku, jak wam się nie chce. Tutaj możecie mieć wyposażenie. Możecie sobie tutaj kupować rzeczy i później je zakładać. Na początek jest zazwyczaj czarne spodnie i czerwona bluzka, buty to nie pamiętam jakie są, chyba czarne, a kask też nie pamiętam. No ale musicie być wyposażeni.
Do chodzenia po górach. Można bez, ale lepiej się wyposażyć. <laughs> No i tutaj się idzie. Tutaj ta kamerka, możesz sobie widzieć innych graczy. No jak coś tutaj robią. Na przykład ta babka tutaj pływa. Ten pan stoi sobie przy pingwinie. No, będziecie mieli taki strój. O, niebieski hełm. Plecaczek. No. Tak to powinno wyglądać. A to to nie wiem, tego jeszcze nie patrzyłam. A tutaj ile razy doszliśmy. No. Jestem pingwinem. Za tysiąc takich przejść jesteśmy pingwinem. Nie wiem, o co chodzi. O nie, plecaka nie mam. <laughs> Plecak powinnam jeszcze mieć z czerwoną taką flagą. O dobra, nawet jak się nie ma, to ten. To tu się wchodziło? Tak, raczej tu. Dobra, teraz wchodzę sobie do takiej jaskini, a tutaj ile... Yy, chyba kto przeszedł? No. O, wyłączę sobie kamerkę, bo trochę przeszkadza. To wolę mieć włączone przez cały czas. Dobra. O nie. Padłam do wody. No i teraz idziemy. Hop. Chcecie? Możecie zagrać sobie w tą grę. Bardzo fajna, taka uspokajająca. Taka zwykła gierka. Normalna, bez żadnych tam rozwałek czy czegoś w tym stylu. Postaram się Wam wysłać to w linku, w opisie, ale pamiętajcie, może mi to jakoś nie wyjść, bo mm, to jest mój nowy kanał i nie umiem za dobrze jeszcze tego obsługiwać, a więc coś mi nie będzie wychodzić, to po prostu nie będzie w linku w opisie. A niestety, bo bardzo fajna jest ta gra. Ło!
Wpadłam do wody. No, a więc przechodzimy. Piszcie mi w komentarzu pomysły na kolejną grę, bo jestem bardzo ciekawa, jakie wy gry tam macie, które się spodobają widzom innym. Ojejku. Tego się zazwyczaj najbardziej bałam. Że ktoś tu spadnie. Właśnie o tak. Ojejku. Trzeba tak z pierwszej osoby. Bardzo przyjemna jest ta gra. Chyba to mówiłam. Ale dobra, jeszcze raz nie zaszkodzi przecież powiedzieć. Właśnie dochodzimy do magicznej góry, która się nazywa mm, Kanada Gla... Glacier. <laughs> Glacier. Kanada Glacier. Południowy. Idziemy na wschód i przez ten czas także skaczemy. A może zrobimy jakieś challenge w tej grze. W kolejnym odcinku na pewno zrobię challenge w Doors jakiś, bo Doors to bardzo popularna gra. A więc może coś zrobię, może też poinstaluję jakieś gry. To jest już obóz trzeci? Tak szybko? Dobra, jak tak szybko, to może chwilka. Nie, nie będę robiła trzeciego. W kolejnym odcinku zrobię trzeci. Dzisiaj jeszcze muszę nagrać Doorsy, a więc w kolejnym odcinku na pewno po Doorsach zrobimy, jak przechodzę camping trzeci w tej oto spokojnej i przyjemnej grze. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję, no i pa pa.